Znajdujemy się właśnie w hali sportowej z Szkoły Podstawowej numer jeden w Łukowie, w której zgromadziło się trzystu pięćdziesięciu zawodników z różnych miast. E, turniej przebiega e, bardzo dobrze. E, wszystkie walki toczą się na matach według podziału na właściwe kategorie wagowe. Dzieci cztery sześć lat walczą w, moko-, w makaronach, to jest taka konkurencja dla maluchów. Natomiast dzieci w wieku siedmiu, czternastu, piętnastu lat walczą w lekkim kontakcie. Turniej poświęcony jest pamięci mojego trenera, sensei Norberta Bogdańskiego z Siedleckiego Klubu Karate Kyokushin, który od ponad dwudziestu lat prowadził treningi także w Łukowie, a ja już od dziewięciu lat jestem głównym trenerem Łukowskiego Klubu Karate Kyokushin. Także dla mnie to jest wielki zaszczyt i honor móc zorganizować taki turniej, ponieważ uważam, że pamięć jest najważniejsza i musimy oddać szacunek osobie, której dużo zawdzięczamy.
Sensei Paweł Głowacki, czego życzyłbyś sobie e, w związku z rozwojem turnieju i re- całej reszty?
Po prostu kontynuacji pracy, wytrwałości, zaangażowania, nie tylko mojego, ale także osób, które są i pomagają mi cały czas tutaj w organizacji tego turnieju, bo to tak naprawdę dzięki nim jest ten turniej, ja sam bym, bym nie dał rady. Dzięki sędziom, trenerom, naszej przyjaźni. E, także życzę tego, żeby po prostu e, dzieci czerpały z tego jak najwięcej e, i rozwijały się u nas. Os.
Nazywam się Joanna Zdziebłowska, jestem córką senseja Norberta, na cześć którego został zorganizowany dzisiaj turniej. Bardzo się cieszę, że zostałam zaproszona przez senseja Pawła Głowackiego, który jest moim serdecznym przyjacielem, tak jak i mojego taty, senseja Norberta. Bardzo się cieszę, że sensei Paweł stara się kontynuować to, co zaczął kiedyś mój tata. Życzę wszystkim zawodnikom y, ogromnego y, hartu ducha y, i jak najwięcej wygranych walk. Dziękuję.